Jest pan pacjentem Unident Union Dental Spa. Dlaczego Wrocław, a nie Warszawa?
Dlatego, że no tutaj jest najmilsza obsługa na świecie, w związku z tym poza tym chodzić do dentysty tam, gdzie się mieszka, to takie banalne. A tak to zawsze mam pretekst do zmienienia miejsca, spotkania się z fantastycznymi ludźmi, no i mam absolutnie fachową obsługę tutaj.
Panie Tomku, jak długo trwa terapia w pana przypadku?
No ja jestem trudny przypadeczek bardzo, pod każdym względem. Zaskakująco krótko powiem, ponieważ trwa rok, rok, rok i miesiąc, rok i jakoś tak, no około roku. I powiem szczerze, że jestem oszołomiony efektami, dlatego że, że wydawało mi się, że, to, że będę ten aparat nosić i nosić i, i nosić, a tutaj już jestem właściwie na końcówce. W związku z tym w ogóle nie wiem, jak ja sobie w ogóle poradzę bez tego aparatu.
Rozumiem, czyli żal będzie się rozstawać.
Ja myślę, że nie rozstanę się z Unident Union, bo raz, że zyskałem nowych przyjaciół, dwa, że, że człowiek to taka maszynka, że im dalej w las, tym więcej drzew. W związku z tym starzejemy się, no i tak zdejmę aparat, no to trzeba będzie coś tam zrobić. Z wiekiem pewnie te zęby zaczną mi wypadać, ktoś będzie musiał mi wstawiać implanty, no to na diabła mam gdziekolwiek szukać na świecie, jak tutaj mam najlepszą obsługę. No.